Dzień dobry moi kochani, z tej strony Marlena Sobczak i witam Was na naszym politycznym kanale. Zanim zaczniemy, chciałabym Was bardzo serdecznie poprosić o to, abyście zasubskrybowali ten kanał, kliknęli kciuk do góry oraz zostawili komentarz. To bardzo pomoże nam z niekorzystnym dla prawdy algorytmem i pozwoli dotrzeć do większej liczby polskich patriotów. Jarosław Kaczyński przerwał swoje milczenie na platformie X i w kilku mocnych zdaniach pokazał to, o czym wielu Polaków mówiło już od dawna. Rząd Donalda Tuska nie tylko nie radzi sobie z rzeczywistością, ale wręcz szkodzi państwu i obywatelom. Przez ponad dwa miesiące prezes Prawa i Sprawiedliwości nie publikował żadnych wpisów, a jego powrót do debaty publicznej okazał się jak uderzenie pioruna w samo serce rządowej propagandy. Rząd Tuska szkodzi. Rząd Tuska musi odejść, napisał, a te słowa wybrzmiały mocniej niż wszystkie zaklęcia o rzekomych sukcesach obecnej władzy. Nie sposób nie zauważyć, że Tusk i jego koalicja stworzyli wokół siebie obraz ludzi kompetentnych, nowoczesnych i otwartych na świat. W rzeczywistości jednak to jedynie misternie skonstruowana iluzja, podtrzymywana dzięki mediom przychylnym rządowi i ustawionej narracji. Codzienność Polaków wygląda zupełnie inaczej. Chaos w instytucjach, cięcia w kluczowych sektorach, a przede wszystkim dramatyczna sytuacja w służbie zdrowia to o obraz prawdziwy. To właśnie ten sektor, który powinien być fundamentem odpowiedzialnego państwa, stał się symbolem bezradności obecnej ekipy. osiem miliardów złotych dziury w budżecie ochrony zdrowia to nie jest abstrakcyjna liczba. To tysiące pacjentów, którzy dłużej czekają w kolejkach, lekarze i pielęgniarki pracujący ponad siły i szpitale, które balansują na granicy bankructwa. Jarosław Kaczyński celnie zauważył, że te miliardy mogłyby zostać przeznaczone na realne potrzeby, nowoczesny sprzęt, podwyżki dla personelu, skrócenie kolejek do specjalistów. Zamiast tego mamy pokazową politykę, w której sukcesy ogłasza się w studiach telewizyjnych, a nie na salach operacyjnych czy w przychodniach. Donald Tusk i jego ministrowie wolą otaczać się kamerami i fleszami, niż realnie zmierzyć się z problemami, które odczuwają codziennie zwykli Polacy. Sytuacja finansowa państwa jest dramatyczna i to nie są tylko słowa prezesa PiS. Każdy, kto płaci rachunki, kto prowadzi małą firmę, kto kupuje podstawowe produkty w sklepie, wie, że dzisiaj żyje się trudniej. Rosnące bezrobocie, brak stabilności gospodarczej i ciągłe podnoszenie podatków to codzienność. A co robi rząd? Zamiast przygotować plan ratunkowy, zamiast wspierać przedsiębiorców i rodziny, zamiast inwestować w edukację i zdrowie, woli rozgrywać polityczne spektakle. To nie przypadek, że w najnowszym wpisie Kaczyński zwraca uwagę na propagandę sukcesu.
Widzimy ją wszędzie, w wypowiedziach ministrów, ich uśmiechach i pustych hasłach, które mają przykryć fakt, że Polska stacza się po równi pochyłej. Gdy rośnie bezrobocie, rząd mówi o dynamicznym rynku pracy. A gdy dziura budżetowa powiększa się do rozmiarów katastrofy, słyszymy o stabilnych finansach publicznych. To zwykła manipulacja, którą karmieni są obywatele, podczas gdy prawdziwe życie wygląda inaczej. W tym miejscu warto przywołać głos prezydenta Karola Nawrockiego, który w swoich publicznych wypowiedziach podkreśla, że Polska zasługuje na dobry, odpowiedzialny rząd. Człowieka, który stoi na straży wartości, rodziny i narodowej wspólnoty. Nie trzeba przekonywać, że zdrowe finanse i silna gospodarka to podstawa niepodległości. Nawrocki mówi wprost, że jego marzeniem jest państwo stabilne i sprawiedliwe, a tego pod rządami Tuska po prostu nie ma i być nie może. Rząd Donalda Tuska udowodnił już, że potrafi koncentrować się tylko na jednym, na utrzymaniu własnych stanowisk i władzy. To dlatego każda krytyka jest uciszana, a każdy, kto myśli inaczej, traktowany jest jak wróg. To dlatego ministerialne konferencje brzmią bardziej jak wystąpienia aktorów w teatrze niż poważnych polityków odpowiedzialnych za losy państwa. Tusk nie jest w stanie rozwiązać żadnego realnego problemu. Ani w ochronie zdrowia, ani w gospodarce, ani w polityce zagranicznej, gdzie Polska coraz częściej występuje jako państwo marginalizowane i ignorowane przez sojuszników. Czy można się dziwić, że Jarosław Kaczyński używa tak mocnych słów? Rząd Tuska szkodzi, rząd Tuska musi odejść. To nie jest tylko polityczny slogan, to krzyk w imieniu milionów Polaków, którzy widzą, że codziennie tracą coraz więcej, tracą oszczędności, poczucie bezpieczeństwa i wiarę w przyszłość. Rząd, który zamiast stabilizacji oferuje chaos i cięcia, zamiast dialogu oferuje propagandę, nie może dłużej rządzić. Prawo i Sprawiedliwość z całym swoim doświadczeniem i programem udowodniło już, że potrafi wprowadzać rozwiązania realnie wspierające obywateli. Program pięćset plus, inwestycje w infrastrukturę, dbałość o bezpieczeństwo energetyczne i wsparcie dla polskich rodzin to nie były slogany, to były działania, które poprawiły jakość życia milionów ludzi. Rządy Tuska pokazują, jak łatwo można wszystko zmarnować, jeśli zamiast ciężkiej pracy wybiera się medialne widowisko. Nie wolno nam zapominać, że Donald Tusk ma swoje zobowiązania wo- wobec zagranicznych patronów. Zawsze był politykiem, który patrzył bardziej w stronę Berlina i Brukseli niż Warszawy.
E, zawsze chętniej spełniał oczekiwania zachodnich elit, niż wsłuchiwał się w głos polskiego społeczeństwa. I właśnie dlatego dzisiaj Polska płaci cenę jego lojalności wobec obcych interesów. Wystarczy spojrzeć na, na politykę energetyczną, um, wystarczy przypomnieć sobie sprawę Nord Stream, by zrozumieć, że dla Tuska interes Polski nigdy nie był priorytetem. Kaczyński przypomniał swoim wpisem, że jest politykiem, który nie boi się mówić prawdy wprost, nawet jeśli ta prawda jest niewygodna dla rządzących. Tego właśnie potrzebuje Polska. Liderów, którzy nie chowają głowy w piasek, którzy potrafią nazwać rzeczy po imieniu, którzy mają odwagę stanąć w obronie obywateli. Donald Tusk tej odwagi nie ma i nigdy nie miał. Jego rządy to ciągłe lawirowanie, zasłanianie się innymi i przerzucanie winy na poprzedników. W obliczu kryzysu finansowego i gospodarczego, w jakim znalazła się Polska, potrzebne są decyzje twarde i odważne. Potrzebny jest rząd, który zamiast marnować miliardy, będzie inwestował je w rozwój kraju. Potrzebni są liderzy, którzy nie będą bali się odpowiedzialności i którzy nie będą traktować państwa jak prywatnego folwarku. Tego wszystkiego brakuje w ekipie Tuska, która potrafi jedynie uprawiać polityczny marketing. Dlatego tak ważne jest, aby głos Jarosława Kaczyńskiego wybrzmiewał jak najgłośniej. Jego słowa to ostrzeżenie, ale także wezwanie do działania. Polska nie może pozwolić sobie na dalsze trwanie w marazmie i chaosie. Każdy kolejny miesiąc rządów Tuska to kolejne stracone miliardy i kolejne stracone szanse dla Polaków. Rząd Donalda Tuska musi odejść, bo Polska zasługuje na coś więcej niż propagandę i puste obietnice. Zasługuje na rząd, który będzie bronił interesów obywateli, który będzie walczył o silną gospodarkę i sprawną służbę zdrowia. Zasługuje na rząd, który będzie kierował się dobrem narodu, a nie własnym interesem politycznym. Takiego rządu dzisiaj nie mamy i dopóki Donald Tusk trzyma ster władzy, mieć nie będziemy. To dlatego słowa Kaczyńskiego są dziś tak ważne i tak potrzebne. To nie jest tylko głos prezesa PiS, to głos całej Polski, która ma dość chaosu, cięć i propagandy. To głos, który mówi jasno: rząd Tuska szkodzi, a Polska potrzebuje nowego początku. I ten początek musi nadejść szybciej, niż się wielu wydaje. Moi drodzy, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie naszej audycji. Dajcie znać, co sądzicie o poruszonym temacie w komentarzach, subskrybujcie nasz kanał i koniecznie sprawdźcie inne filmy, aby być z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.